Zakładanie kartoteki właściciela lub wspólnika. Wybieramy zakładkę Wspólnicy, następnie Dodaj i wprowadzamy podstawowe informacje na temat właściciela czy wspólnika. Udział w firmie możemy wpisać sto procent, możemy wybrać dopełnij do stu procent. Ogólne informacje o właścicielu lub wspólniku zostały wypełnione. Następnie przechodzimy na zakładkę Dodatkowe. Tutaj mamy możliwość wprowadzenia urzędu skarbowego naszego wspólnika. Mamy możliwość dodania telefonów, rachunków i tym podobnych rzeczy. Aby wprowadzić urząd skarbowy, wybieramy przycisk Dodaj. Wprowadzamy symbol. Wprowadzamy nazwę. Nazwa pełna taka sama, ulica również Kołobrzeska czterdzieści trzy, kod pocztowy trzysta dziewięćdziesiąt jeden, województwo pomorskie, kod urzędu skarbowego w Gdańsku dwadzieścia dwa zero sześć. Wybieramy z listy. Przechodzimy na zakładkę Dodatkowe. Tu mamy możliwość wprowadzenia telefonów do urzędu skarbowego, rachunków bankowych i tym podobnych rzeczy. Wybieramy Dodaj, nazwa, numer telefonu, Podobnie możemy wprowadzić faks. Zatwierdzamy OK. Również mamy możliwość dodania rachunków bankowych Urzędu Skarbowego. Mamy dwa rachunki. Pierwszy do podatku pośrednich, czyli V A T-u, drugi do podatku dochodowego od osób fizycznych. Program automatycznie powiedział nam, że jest to rachunek w Narodowym Banku Polskim. Zatwierdzamy OK. Ten rachunek jest rachunkiem do podatków pośrednich. Przy deklaracji V A T wybierzemy go. Następnie dodamy kolejny rachunek do podatku dochodowego od osób fizycznych. Również program poinformował nas, że jest to rachunek w Narodowym Banku Polskim, Oddział Okręgowy w Gdańsku. Zatwierdzamy przyciskiem OK i ten rachunek wybieramy do podatku P I T. Zatwierdzamy i automatycznie ten urząd skarbowy wprowadził nam się do naszego wspólnika. Ten urząd skarbowy jest urzędem zarówno do rozliczeń pana Adama Nowaka jako osoby fizycznej, jak i pana Adama Nowaka jako osoby fizycznej prowadzącej działalność gospodarczą. Następnie mamy możliwość dodania telefonów, faksów do pana Adama Nowaka. My takich danych nie posiadamy i rachunków bankowych. Przechodzimy na zakładkę podstawy. Pan Adam Nowak podlega tylko ubezpieczeniu zdrowotnemu. Zatem przy ubezpieczeniu zdrowotnym wybierzemy sobie indywidualnie. Podstawa zostanie nam automatycznie pobrana. Jest ona w chwili obecnej obowiązująca dwa tysiące osiemset dwadzieścia osiem i trzydzieści jeden groszy. Przechodzimy na zakładkę składki. I z tego, co Państwo już tutaj z zadania wiecie, pan Adam będzie płacił tylko składkę zdrowotną, więc wszystkie pozostałe składki musimy wyłączyć. Wybieramy naliczenie emerytalnej nie, rentowej nie, chorobowej nie, wypadkowej nie, funduszu pracy również nie. Zdrowotną pozostawiamy. Również wszystkie te składki muszą mieć wyłączone pobieranie zaliczki, czyli nie pobieraj, nie pobieraj, nie pobieraj, Nie pobieraj. Jedynie ma być pobierana z naliczeń składka ubezpieczenia zdrowotnego. Przechodzimy na zakładkę podatek. Identyfikatorem podatkowym w deklaracjach będzie numer N I P u i jak Państwo wiecie, my będziemy płacili podatek według stawek ryczałtu. Przechodzimy na zakładkę ZUS. Wybieramy sobie typ i numer. Dla nas tym identyfikatorem będzie numer N I P. Zjawił nam się. Jest to osoba prowadząca pozarolniczą działalność gospodarczą. Nie ma ustalonego prawa do emerytury, nie ma stopnia niepełnosprawności, tak? Eee, przechodzimy na zakładkę deklaracje ZUS i tutaj z racji, że pan Adam Nowak opłaca tylko ubezpieczenie zdrowotne, będzie generowana deklaracja tylko D R A. Mamy też jeszcze możliwość wybrania zakładki własny i wprowadzenia sobie pól własnych. W naszym przypadku żadnych innych dodatkowych informacji o panu Adamie Nowaku nie mamy. Tak założoną kartotekę zatwierdzamy przyciskiem OK.